Witam. Prezentuję uniwersalną puszkę fotowoltaiczną do montażu do ściany. Puszka niskonapięciowa na dwanaście do dwudziestu czterech woltów. Posiada dwa gniazda bananowe uniwersalne oraz gniazdo zapalniczkowe. Dodatkowo zabezpieczenie nadprądowe automatyczne. Przewód przyłączeniowy o długości trzech metrów, dwa razy dwa i pół milimetra, linka, który łączymy do wyjścia dowolnego regulatora ładowania. W ten sposób możemy zasilić w naszej altance bądź domku kempingowym dowolne odbiorniki. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę w w w kropka samowystarczalni kropka e u.